Już niedługo stracisz prawo do własnej ziemi. Ale jak to? Dwa lata temu weszła w życie reforma planowania przestrzennego, zgodnie z którą z końcem dwa tysiące dwudziestego piątego roku zostaną wygaszone wszystkie studia kierunków i uwarunkowań rozwoju gminy. W to miejsce mają powstać tak zwane plany ogólne. Tyle tylko, że czterdzieści procent gmin w ogóle do tych planów nie przystąpiło, a znaczna większość z nich jest na takim etapie, że praktycznie nie ma szansy, żeby do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku te plany zostały uchwalone. Co to oznacza w praktyce dla właścicieli gruntu? Ano oznacza to tyle, że jeżeli nie ma tam aktualnie obowiązującego miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego, całe szczęście te plany, które są, nie utracą swojej mocy, to tam nie będzie można uzyskać warunków zabudowy. Gminy nie będą mogły wydawać takich decyzji, a w ślad za tym nie będzie można uzyskać pozwolenia na budowę i nie będzie można absolutnie nic tam wybudować. Sprawdź, jaki jest status Twojej ziemi. Jeżeli masz takie ryzyko, to zadbaj lepiej o to, żeby uzyskać warunki zabudowy przed końcem dwudziestego piątego roku. A ponieważ to jest procedura, która trwa kilka miesięcy, więc lepiej nie czekaj, tylko złóż wniosek o warunki zabudowy już teraz. Jeśli chcesz więcej takich treści, obserwuj mnie po więcej.